O, tutaj widzimy wejście w Ezreala, ale Ezreal używa flasha, Nocturne odwraca i drużyna Reapersów kompletnie rozpierdolona.
I to jest wejście Faridża. Ale odwracają to i to jest... No i...
Niestety, Ezreal zgarnia triple killa.
Triple kill dla Faridża.
Co jest? <laughs> Nie rozpierdolona? A pierdolę. Proszę, na hitka jest! Kurwa! Ty kurwo Wayne'owska! A pierdolę z takimi graczami grać! Naprawdę! Chuj do dupy! Nawet trzy, kurwa, takiemu człowiekowi. Problem na przykład u siebie, że ja nie byłem jakimś super uczniem, do tego jeszcze rodzice też jakby tam trochę ganiali do pracy, albo marudzili, że gram i mnie ograniczali, albo też taki się czułem, powiedzmy, niedowartościowany w domu, nie? Że się czułem taki... A se jestem, bo jestem, ale w sumie to... Znaczy, nie, że mnie rodzice nie kochają, czy że nie wiem, czy mnie nie bili, czy nie dbali, nie, ale jakby tak... W sumie wiesz, czasem brakuje takich po prostu ciepłych słów od rodziców, nie? Takich słów wsparcia czy czegoś.
No właśnie, wsparcie, no to prawda.
I jakby wydaje mi się, że gdzieś to tam mnie też dla mnie zadziałało w ten sposób, że się motywowałem, żeby na przykład coś w tym życiu osiągnąć, żeby im pokazać, że nie jestem takim, wiesz, chłopaczkiem, który, wiesz, sobie w życiu będzie, no tam jakoś se pożyje, jakoś to będzie, nie? Tylko takim, który coś tam jednak w życiu chce osiągnąć, coś pokazać. O, Mira napisała, Mira, co jest z tobą misiaku? Otwieraj drzwi i wejdź we mnie już dziś. Gorące mamuśki swojej okolicy gotowe na ostre rżnięcie, nie zmarnuj okazji. Takie SMS-ki dostałem właśnie.
Kończymy. Pierwszy Nexus Turret padł.
Twarda bania i zaciśnięte pięści.
Zdzichu Kalafior wysłał $2. Jak wjeżdżają takie klasyczki to proszę to.
Tristana i Morgana, koniec gry.
Kurwa!
O nie, on robi tripla tutaj.
Bo kurwa go leczę zamiast robić obrażenia, druidzi jebani. No nie mogłem nic, powiem tak, on ma triumf i zabił sobie za darmo Wladimira i Zeda, bo Zed go uleczył.
Dobra, dawaj nie, bo to nie jest przegrane.
No daję no.
Molto molto valido, molto molto bravo.
This is very, very long and I have Okazejszyn.
Fotki. Darkseera. Trzeba było. To ja tam idę.
Będzie gonił do końca.
Nie zgiń. Zanim ja przyjdę.
On z Ignite'em gra. Ty kurwo.
Nieważne.
Kurwo.
<laughs> Naprawdę zginąłeś.
Slash ban za Torkondę. Poleciał.
No, są osoby, które są, jak są na siwo, to im to dobrze pasuje, albo taki jaśniejszy siwy. Ale <laughs> Witek właśnie wygląda jak pierdolony 40, nie, 60-letni dzban. Kurwa, tydzień napierdalam na tym koncie. Wygrywam kurwa co drugiego pierdolonego lane'a, a inny normalnie gra bitwę. Wjebuję jedną na 10 gier na lane'ie. Pomagam tym skurwielom, piszę im, żeby nie schodzili. Piszę mu, kurwa, nie idź na bota. Nakurwiam cały skurwiały tydzień na tym jebanym koncie. Mogłem to konto wyjebać do śmieci, grać sobie na mainie i się nie denerwować, mam tam lepszych ludzi trafiam, mam kurwa więcej dużo punktów. Ale chcę mieć dwa konta w tym halo i nie da się, po prostu kurwa się nie da. Jeden idzie AFK, drugi kurwa nie rozumie gry, a trzeci jest pierdolonym gównem. Napierdalam w tą grę i chuj. I kurwa chuj. 30k damage'u zrobiłem, Ekko zrobił kurwa 14.
No nie wiem.
Lucian poszedł AFK, a Lee Sin nie miał rąk. A Wysek to pizda teraz po mojej masterię.
Przychodzisz na mój kanał. Piszesz mi, że jestem kurwonem. I oczekujesz szacunku?
Dobrze, co? XXI-wieczny Don Kubone. Ej. Starego se scam, dzieciaku.
Kurwa! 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 Kurwa!
Yo, zdraví vás Boss Bossov, a.k.a. Rytmus, a.k.a. Rytmus.
Trafiłem go z tego?
Analfabet,
Nie! Co się stało?
A.k.a. Kokotko, a.k.a. Sedlak,
Jednak nie jest.
Eurota.
UFO porno! Jonkun kotona! UFO porno! Jonkun kotona! UFO porno! Jonkun kotona!
UFO porno! To jest content dla mocnych, dla tylko ludzi o mocnych nerwach. Uwaga.
Co to? Kurwa, nie wiem. To niby miała być wołowina. Typowe, kurwa. Zrobię szocika, pierdolonego, kurwa, darcia pizdy. Usuwam te szoty, nie, usuwam te szoty, usuwam te szoty. Usuwam te szoty. Róbcie, kurwa, backup w tym momencie. Backup róbcie. Róbcie backup w tym momencie, rozumiecie to? Cyk, wszystkie szoty z dzisiaj. Usunięte, kurwa. Usuń wszystko. Cyk! Nie ma niczego. Wstydzicie się swoich ryków? Nie. Chcę, żebyście robili normalne szoty, a nie tylko kiedy drę pizdę. Albo wchodzi, kurwa, nie wiem, ktoś do pokoju, widać jakieś cycki, nie wiem co innego, albo tik. Wow. Jeszcze mam na dwa spiny. Wow, może będzie bonus w końcu. Może w końcu coś mi ta gra, kurwa, da. Aha! Nie dla psa! Dla Gucia to razy 10? Tutaj nie mogło być tego razy 10, no bo nie mogło być, bo to jest tylko useless gówno i 6 groszy mi zostało, no niestety! Przepraszam bardzo, ale oszalałem. Oszalałem.
Smak, jeśli chcesz znać prawdę, to mnie spytaj. Mówię, parę lat temu biła nas policja. Dzisiaj tracę pamięć, gdy ktoś pyta o nazwiska.
Wow! Co zrobił?
Nas pismak, jeśli chcesz znać prawdę, to
Dylan może być na tobie.
Spierdalamy. Chociaż, ej, zostaw mnie. Nie, nie, nie. Hej, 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 hej! Kurwa! Puść to na podwórkach! Dlaczego ta LeBlanc poszła, kurwa, w dół? Kurwa, w górę poszła! No ja pierdolę! To jest żałosne! Dlaczego on w nią nie wszedł? Tylko uciekł z tym portalem, kurwa, swoim jebanym podziemnym! Co? Nie! What the fuck? Co jest, kurwa? Co jest? Co się stało teraz?
Okulary ukrywają moje oczy diabła.
Nie wiem, co brać, czat.
Biedacy traktowani jako popych jadła.
Jestem w kropce.
Nie potrzeba pistoletu, kiedy ich tak bardzo boli, prawda? I co nocy chodzę sam spać, ale nigdy nie sam. Przecież po to mam skład. Zegarki, bo w końcu to nasz czas. Chyba w końcu dorastam. Pływam z rekinami, więc chuj mnie piranie. To mi Hilfiger na czapce, Betty Hilfiger, ej. Nie tej modę, mówią mi dziwny, piękny poet. Żyję życiem i w chuju mam to, czy masz jabłko na fonie, co jest gay.
Jakbym ci powiedział, co ja robiłem na plaży, to byś ze strachu pod kamień wlazł. Pamiętam do dzisiaj, jak miałem dziewczynę i szedłem z laską nad Rusałką. W zimę nikogo nie było, było, nie wiem, godzina 20 i jej zrobiłem palcóweczkę na ławce na środku pomostu. Coś pięknego. A w dłoni było zimno, a tam było tak cieplutko. <laughs> Więc.
Dobra, nie chciałem tego słuchać.
Co jest skomplikowane, wytłumaczyć graczu w jednym zdaniu. Bo gracze nie są najmądrzejsi. Nie będę oszukiwał, gracze nie są najmądrzejsi. Graczom musisz powiedzieć prosty, prosty rozkaz. W każdej grze wychodzisz z bazy, to porozmawiaj ze swoim graczem środkowej linii, gdzie chcecie wizję robić.
I jest w stanie zorganizować jeszcze w międzyczasie gank lub dwa, ale jeśli przeciwny dżungler zdaje się mieć inicjatywę, Crazy nie jest w stanie zawalczyć o nią z powrotem, że to jednak ja będę kapitanem na tej mapie. Ale poza tym IHG zawsze są waleczni, to jest jedna z moich ich ulubionych zalet, nawet w kontekście best of five. Więc muszą być skupieni nawet nie przez pryzmacie tej serii, ale ogólnie na całość playoffów.
Ale też skoro posłużyliśmy się już tutaj takim porównaniem do sprawdzianu, to czy to jest zadanie otwarte, czy zadanie zamknięte i raczej
W walce jesteście bardzo, bardzo cicho i zobaczcie, jak głośno sobie teraz Pride. Crazy jednak wchodzi na plecy, Glebo z ultimatem, jednak zobaczcie, Rektiva ma idealną pozycję, żeby strzelać, Defles również chce zadać obrażenia, jednak kiedy patrzymy na Konektiva, ten szybko wyjaśniony i Illuminar w końcu wygrał swój pierwszy idealny teamfight, a kiedy jeszcze spojrzymy, co się dzieje, Rektiv jest po prostu stunowany i wykasowywany.
Teraz będą tu odcinać rywali, ale to może być groźna walka.
Spoglądajmy na Glebo, on z pewnością będzie szukał okazji, aby wbić na tyły przeciwnika. On wraz z kulką Orianny być może, ale na razie to Baron jest głównym obiektem.
Trzyma Illuminar na tych 3000 punktów zdrowia tego Barona bardzo, bardzo sprytnie, nie pozwalają Rybsonowi wykorzystać swojej pozycji i czeka Illuminar na te miniony, miniony kroczą midem, Illuminar, bardzo inteligentna gra! Nic nie muszą robić!
I w tym momencie IHG, tak jak mówisz, robi dokładnie to, co powinno. Zczyszczą jeszcze control wardy, żeby rywal miał coraz mniej wizji. One w końcu się skończą. Zobaczcie, że to jest ostatni użyty przez Rektiva.
Zobaczmy. Hook zagrany, ale nie możesz wejść Trymbi, nie aż tak odważnie. 2000 punktów zdrowia Rybson. Czy możesz sflashować? Nie masz tam za bardzo wizji, czy możesz to zrobić? Latarnia! Jednak smite ze strony Crazy'ego! I tak Rybson prawie uciekł, to było odważne, ale to była ostatnia deska ratunku dla Pride.
Studio, ale już, a no tak, pozdrowić chcieli, żeby Delord bardzo chciał pozdrowić.
Tak, chciałem pozdrowić, może tutaj do której, nie wiem, do której kamery, chyba do tamtej, tak? Ja chciałem pozdrowić oczywiście moją dziewczynę, moich rodziców, którzy mnie wspierają, braci i cały mój stream Twitch TV.
I wszyscy, którzy oglądają Ultraligę i moi drodzy, już oglądamy Ultraligę. Jutro o godzinie 17 potyczka Devils One przeciwko Rogue. Bądźcie z nami.